Witam serdecznie. Dotarły już do mnie dwa boksy od Zalando. Mamy w sumie 4 do wyboru. Ja zakupiłam pielęgnacyjne, jest również makijażowy oraz dla mężczyzn. Czy warto zamówić sobie takiego boksa? Zaraz to sprawdzimy. Usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. A jeśli chodzi o kalendarz adwentowy Zalando, również w tej szacie graficznej, czyli granatowej, no niestety nie zachwycił mnie w tym roku i go nie zamówiłam, ale na boksy się skusiłam, także otwieramy. Nie wiem, który jest który, ale bym chciała zacząć od boksa. O, zaklejone są, to może ja sobie pootwieram, sprawdzę, który jest który. I zaczniemy od boksa z pielęgnacją do włosów. Trafiłam, od razu Wam się przyznam. Tak się otwierają te boksy. W tamtym roku był normalny kartonik, od góry otwierany, w pomarańczowej szacie graficznej, a tu mamy w środku pomarańcz. No i jakoś tu mi tu wszystko poleciało w jedną stronę przy transporcie, ale to nie szkodzi. Mam nadzieję, że jest wszystko w porządku. No i zaczynamy pierwszy produkt pielęgnacyjny do włosów. Wow, jak coś tu mi się świeci. Co to za brokat? O, ale to za momencik. Zaczynamy od szczotki do włosów. Wow, dlaczego taka mała? No ale ma rączkę. Myślałam, że będzie troszeczkę większa. Znana i lubiana firma. Myślę, że każdy już chyba sprawdził te szczotki. Ja mam właśnie bez rączki. I jak zobaczyłam, że jest tu z rączką szczoteczka w środku, to o, pomyślałam, zamawiam od razu. Pierwszy produkt. Szczoteczka do włosów. A to ten błysk brokatowy. Manpur. Jest to olejek do włosów oraz ciała, a czyli możemy nałożyć sobie na skórę. No przepiękny. Ile tu mamy mililitrów? 30 mililitrów. Pięknie się błyszczy. O, i mój ulubiony Kerastase szampon. Nabłyszczający włosy, także jak ktoś ma kruczo-czarne włosy, to naprawdę jest piękny efekt takiej tafli, normalnie błyszczącej. I tutaj znajduje się 80 mililitrów. No u mnie na kanale dużo tych produktów do włosów się będzie pojawiać, bo ja mam problem z włosami, mam tak suche, zniszczone, że ja to wariuję na punkcie kalendarzy <laughs> adwentowych do włosów. No i jak zobaczyłam tego boksa, to oczywiście muszę go mieć. Kolejny produkt, Redken firma, 30 ml. I tym razem odżywka do włosów, ale bez spłukiwania. To ja muszę wypróbować.
Tak, tu mamy maskę do włosów od firmy L'Oreal 75 ml. Jest to maseczka intensywnie regenerująca do włosów farbowanych. O, rewelacja, coś dla mnie. Kolejny produkt. Firma Nuxe. Głębokie odżywianie i przepiękny zapach. A jeśli o wilku mowa, Nuxe, zamówiłam na Zalando kalendarz adwentowy, także cały kalendarz od Nuxe. Jeśli jeszcze nie widzieliście, będę go otwierać. Zapraszam w niedzielę, już filmik na moim kanale wleci. A Nuxe tą odżyweczkę mamy 30 ml. I chyba ostatni produkt. Mamy gumeczkę do włosów w kolorze czarnym firmy Sleep Silk. Taka scrunchie, która nie plącze włosów. O! Jak dla mnie box rewelacja. Cenę oczywiście macie w lewym dolnym rogu, a wartość jego to była powyżej 100 euro. Sprawdzamy, liczymy, dokładnie tyle jest. A teraz zapraszam Was na boks z pielęgnacją do twarzy. Tu mamy zawartość boksa do pielęgnacji włosów, a teraz otwieramy drugiego. Tak samo się otwiera, czyli są takie same. Jedynie co różni się makijażowy boks w takim kartoniku w kształcie cukierka. A co my tu mamy? Proszę Państwa, tutaj mamy trzy produkty od firmy Rituals. Pięknie zapakowane, od razu mamy taki prezencik. No i mamy tutaj oczyszczanie, serum oraz krem. Wszystko anti-aging. No i mamy 20 ml żel, nie, przepraszam, piankę do mycia twarzy, 10 ml serum glow oraz 10 ml kremiku. Taki zestawik na początek. Jak zauważyliście zapewne, więcej produktów pielęgnacyjnych jest w tym boksie. Jest troszeczkę droższy, ale więcej ilościowo mamy tutaj kosmetyków. O, proszę bardzo, Sol de Janeiro Brazylia Bum Bum Krem. Kremik do ciała ujędrniający, przepięknie pachnie i mamy tutaj 25 ml. Kolejny produkt Lancome, proszę, może otworzymy sobie. Intensywnie skoncentrowane serum, ale fajna miniatureczka. Mamy 5 ml. Kolejny produkt.
Afterglow CEO, co to jest? 15 gram, krem z witaminą C. Nie znam tej firmy, na pewno poznamy się bliżej. No, ta kolejka stoi już <laughs> bardzo długa. Ja to się zawsze na tych kalendarzach i boksach zaopatrzę na cały rok w te kosmetyki pielęgnacyjne i później nie muszę przynajmniej kupować. Kolejny produkt. O proszę, Shiseido Vaso i mamy tutaj z witaminką C SOS nawilżającą maseczkę 15 ml. Fajnie. O, widzę coś, co mi się za chwilę przyda, bo mi się kończy mój tonik. I tu Pixi firma Glow Tonic 100 ml. Super. Ja tu muszę zrobić miejsce. O. I mamy Avant kremy, bardzo dobre kremy, 50 ml, duża pojemność, krem przeciwzmarszczkowy na noc. Ujędnia, nawilża, bardzo fajny. Już z jakiegoś boksa miałam taki. I co jeszcze? Nuxe. O, mam nadzieję, że te produkty nie będą mi się powtarzać z kalendarza adwentowego. Zinc Power 30 ml, żel oczyszczający twarz. No, jakieś lekkie takie opakowanko, ale 30 ml. I co tam mamy jeszcze? Chyba ostatni produkt. Tak jest. A, mamy tu takie naklejeczki. 45 sztuk na jakieś niedoskonałości naszej skóry, czyli wypryski. Chyba mam tu jednego, to sobie mogę zaraz sprawdzić i nakleić. Na pewno jest tutaj BHA i zielona herbatka. Także wysuszające, kojące na pewno właściwości. No i jestem bardzo ciekawa, jak Wam się podobają te boksy. Jak dla mnie fajnie, bo kolejne produkty, które mi się przydadzą właśnie do pielęgnacji i włosów, i twarzy. Co najbardziej Wam się spodobało? Jestem bardzo ciekawa, napiszcie w komentarzach, a ja już Was zapraszam na niedzielne otwieranie kalendarza adwentowego firmy Nuxe. Do zobaczenia. Cześć!